Dzień dobry, a można nawet powiedzieć dobry wieczór. Po ostatnim filmie modernizacja lamp tył Mondeo zarzucaliście mi, że te lampy będą oślepiać w dzień, w nocy. Nagrałem troszkę wycinków z innych Mondeo, jak to wygląda. Zapraszam na oglądanie. Porównanie lamp. A teraz na zapalonych lampach, jak to wygląda? Okej, teraz na zapalonych lampach. Nie ma opcji, żeby kogoś oślepiać w dzień. Dobra. I teraz porównanie przerobione obydwa. A teraz na światłach do jazdy mijania. Tak to wygląda na żywo. Z ciekawości, w tym nieprzerabianym Mondeo, to jest szesnasty rok, lampy świecą mocniej niż w tym Mondeo. Są zwykłe lampy. Jeszcze nie były kodowane. Zresztą w tego się nie da zakodować. Tu nie przyjmuję kodu, jak się wpisze ten kod, co wam pokazywałem na moim, yy, przestaje istnieć stop. Czy te lampy będą oślepiać? Tu macie przerobione Mondeo, tu stoi nieprzerabiane. Na początku testujemy to. To jest praca w nocy. Ok. Teraz idziemy do drugiego Mondeo. Tu macie nieprzerobione Mondeo. Zobaczcie, że w ogóle te lampy w tym nieprzerobionym tak by mocniej świeciły. O. A teraz macie razem. Ocena według was, który bardziej oślepia. Jeszcze raz, ostatnie ten. Dziękuję za oglądanie. Jak coś, łapka w górę. Jak się podobało, dajcie suba.